Cześć, witam Was serdecznie w moim kolejnym filmie. Tym razem będą to moi ulubieńcy minionego miesiąca, czyli października. Zapraszam Was do oglądania. Pierwszy produkt, o którym chcę Wam opowiedzieć, to baza pod makijaż z marki Clinique. Generalnie ja w swoim makijażu rzadko stosuję bazę, u mnie podkłady w miarę dobrze się utrzymują, natomiast ym, ta baza uważam, że jest rewelacyjna, ponieważ ona nie wysusza skóry, nie daje efektu ym, maski, nie, nie, nie sprawia, że podkład się na niej roluje. Ona ym, dla mnie zachowuje się trochę jak pielęgnacja, bo tą skórę ładnie wygładza, nawet trochę nawilża i sprawia, że podkład się bardziej równomiernie rozkłada, że on jednak o wiele dłużej się utrzymuje i na pewno bardzo ładnie na niej wygląda. Jest to baza uniwersalna. Jeśli jej nie próbowałyście jeszcze, to zachęcam, bo moim zdaniem jest bardzo, bardzo dobra. Jeśli chodzi o podkłady, miałam w tym miesiącu dwa ulubione podkłady. To był podkład Make Up For Ever H D i podkład Revlon Colorstay, natomiast to jest podkład do skóry normalnej i mieszanej. Revlon miałam w kolorze sto pięćdziesiąt Buff, natomiast Make Up For Ever w kolorze sto dwadzieścia. Ten jest dość żółty, więc czasami robiłam tak, że po prostu mieszałam sobie ze sobą, a czasami ten Revlon stosowałam samodzielnie. I ym, to były podkłady, które utrzymywały się na mojej skórze bardzo długo, bardzo dobrze, ładnie wyglądały przez wiele godzin. Jeśli potrzebowałam mocniejszego krycia, to stosowałam ten Colorstay z Revlonu. Jeśli potrzebowałam czegoś lżejszego, to używałam H D z Make Up For Ever. I myślę, że mogę Wam je polecić, jeśli macie skórę taką jak ja, czyli właśnie suchą, ale delikatnie błyszczącą tutaj w strefie T, to możecie śmiało spróbować tych podkładów, one myślę, że dobrze się sprawdzą. Jeśli chodzi o wykończenie makijażu, bardzo, bardzo mi się sprawdzały meteoryty z Guerlain, które już lubię od dłuższego czasu, natomiast w wypadku, jeśli stosuję podkład mocniej kryjący, na przykład ten Revlon, nie chcę już nakładać pudru, który będzie również krył, również wygładzał. Chcę coś takiego, co delikatnie wykończy makijaż, utrwali go, rozświetli skórę, więc meteoryty są idealne. Moje są w kolorze trzy medium. Często je nakładałam również pod oczy, bo ładnie utrwalały korektor, nie zbierały się tutaj w tych liniach i też pięknie rozświetlały. Uwielbiam w ogóle ich zapach, jest naprawdę obłędny. Jeśli znacie meteoryty, to myślę, że przyznacie mi rację.
Jeśli mówimy o podkładzie, o bazie, o pudrze, to muszę wspomnieć też o korektorze, który uwielbiam, od dłuższego czasu go stosuję, natomiast ten kolor świetnie mi się sprawdza już w miesiącach jesiennych, zimowych, kiedy moja skóra jest jaśniejsza, bo on jest naprawdę jasny. To jest Collection dwa tysiące w kolorze jeden Fair. Ja go używam szczególnie na środek twarzy, również pod oczy, ale dla takiego mocnego rozświetlenia, jak chcę sobie zrobić dość intensywne konturowanie twarzy, to wykorzystuję ten korektor i on już mi służy jako rozświetlacz. Na niego nakładam tylko na wykończenie meteoryty i wygląda to naprawdę bardzo ładnie. Szczególnie świetnie się to sprawdza do zdjęć, przy sztucznym świetle wygląda to świetnie. Jeśli nie próbowaliście tego korektora, to polecam, bo on ma bardzo dobrą pigmentację, jest ogólnie bardzo fajny, a jego cena też jest przyjemna. Co prawda nie ma go u nas w Polsce, natomiast można go dostać na przykład na Allegro. Muszę Wam powiedzieć jeszcze o moim pędzlu, który też często używam do meteorytów, czy do meteorytów, jeśli nakładam je pod oczy, ale najczęściej do rozświetlacza na kości policzkowe. On idealnie pasuje w te miejsca, ma taki kształt, yy, chciałam powiedzieć pędzelkowy, <laughs> ma taki kształt zaokrąglony yy, i yy, ładnie nakłada ten rozświetlacz, jest bardzo taki yy, jak taka chmurka, daje taki efekt mgiełki, to włosie jest dość mocno rozłożone, nie jest zbite, więc do rozświetlacza on jest naprawdę idealny. I ja go używam zarówno mm, na mokro, jeśli zmoczyłam go mgiełką i chciałam właśnie e, dać sobie efekt takiego mocnego glow, jak i na sucho, e, również do nakładania rozświetlaczy w kamieniu. Jeśli nie znacie tego pędzla, to polecam, to jest Inglot cztery S S. Naprawdę bardzo fajny, jeden z moich ulubionych. Mam tutaj dwa ulubione produkty. Inglot A M C, pyłek, który kupiłam nie tak dawno, a teraz w miesiącach jesiennych sprawdza się świetnie, bo to jest taki odcień połączenie bordo, złoto, złota, różu. I teraz nałożyłam go sobie właśnie na dolną powiekę, więc on się świetnie sprawdzi przy makijażach wieczorowych. Możecie go stosować zarówno na mokro, jak i na sucho. Mój jest w kolorze osiemdziesiąt sześć i naprawdę często go używałam i myślę, że jeszcze zostanie ze mną naprawdę na długo. Paleta Too Faced Love, która jest dość mocno napigmentowana, cienie są bardzo kremowe, mocno błyszczące, więc tutaj dla mnie idealne na tą porę roku. Moje ulubione kolory to szczególnie właśnie w tym serduszku miedziany, który pięknie wygląda przy brązowej tęczówce, pięknie podkręca jej kolor. No i dwa brązy. Brąz matowy, który używałam najczęściej właśnie w załamaniu e, powieki, do, jej, do podkreślenia, do, do takiego efektu powiększenia oka. I drugi brąz, również taki chłodny, ale już połyskujący, który też często nakładałam na dolną powiekę, czy na przykład właśnie na środek powieki ruchomej. Cienie mamy za sobą, więc powiem Wam jeszcze o moim ulubionym linerze, linerze w kremie. To jest liner z marki Maybelline, oczywiście czarny. E, uwielbiam go nakładać przy mocniejszych makijażach na linię wodną. Sprawdza się o wiele lepiej niż kredki, bo dłużej się tam utrzymuje. E, I przez to, że jest taki bardzo kremowy, świetnie, mm, łatwo możemy namalować sobie kreskę, bo on dość wolno zasycha, więc możemy ją poprawiać, możemy ją y, naprawdę rysować, dopóki nie, nie osiągniemy wymarzonego efektu. Y, I ja go wcześniej nie miałam, natomiast y, od kiedy go odkryłam, od paru miesięcy go stosuję praktycznie y, przy wszystkich makijażach takich mocnych wieczorowych i jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Muszę Wam jeszcze powiedzieć o moich ulubionych rzęsach. To są sztuczne rzęsy, rzęsy Katosu. One są zrobione na długość dwóch trzecich powieki, więc bardzo ładnie podkreślają kącik zewnętrzny, dają efekt takiego seksownego, kociego oka. Um, I są bardzo takie gęste, czarne, dają takie drapieżne spojrzenie, więc jeżeli lubicie mocne makijaże i takie mocno podkreślone oczy, to koniecznie powinnyście je wypróbować, bo moim zdaniem są fantastyczne. I na koniec jeszcze zostały usta. Usta w takim amarantowym kolorze. Mój ulubiony duet w październiku to pomadka N Y X z serii matowej, pomadka kremowa w kolorze osiemnaście i do tego idealnie pasująca konturówka z Golden Rose z tej serii Classics wodoodpornej w kolorze trzysta dziesięć. To jest róż, który widać, on jest jednak taki dość klasyczny. Myślę, że pasuje i właśnie do makijaży, gdzie oko jest mocno podkreślone i kiedy chcemy tylko zaakcentować usta. Ten zestaw mi się utrzymywał naprawdę przez wiele godzin. Jak pomalowałam sobie usta nim rano, to do, śmiało do godzin popołudniowych nie musiałam się martwić o to, że muszę je poprawiać. To już wszyscy moi kosmetyczni ulubieńcy. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Jeśli macie jakichś swoich ulubieńców jesiennych, o których powinnam wiedzieć, piszcie w komentarzach, będzie mi bardzo miło. Jeśli film Wam się spodobał, pamiętajcie o kciukach w górę i subskrypcjach. Mam nadzieję, że do następnego razu i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło.